Jest rok 1920. Na mocy uchwały konferencji pokojowej w Wersalu Błękitna Armia pod wodzą generała Józefa Hallera przejmuje ziemię Prus Zachodnich i dociera do Pucka.
Morze nasze morze, będę cię wiernie strzec.
Pierścienie wręczył starosta Wybicki. Jest czas, generale!
Oto dzisiaj dzień czci i chwały. Jest on dniem wolności, bo rozpostarł skrzydła orzeł biały nie tylko nad ziemiami polskimi, ale i nad Morzem Polskim.
I tak po wielu latach Polska odzyskała dostęp do Bałtyku.
Teraz wolne przed nami światy i wolne kraje!
Bałtyk jest nasz!